Naszych widzów, naszych słuchaczy? No to zaczynamy pytania, drodzy Państwo.
Tak, ja jestem gotów.
Jest mikrofon po środku, bardzo prosimy tylko mówić blisko mikrofonu. Mam nadzieję, że wszystkie pytania będą czytelne. Pan Andrzej Wajda jest do Waszej dyspozycji.
Dzień dobry, panie Andrzeju, z tej strony Tomek z Płocina. My mieliśmy tu przedtem na AS... O, pan Andrzej nie słyszy?
Nie, ja słyszę, tylko nie widzę.
Tam jest mikrofon, panie Andrzeju, tam.
Dobra.
Mieliśmy tutaj poprzednich gości, także ze świata filmowego i trochę przypadkiem o panu opowiadali i chciałem skonfrontować te historie. I na przykład pan Marek Kondrat opowiadał, że pan nie lubi aktorów, przytaczając anegdotę z pana Tadeusza, kiedy podziewał pan piękne konie, mówiąc na koniec, a przyjdą aktorzy i to wszystko zepsują. Jak pan może się do tego odnieść?
Nie, no Mareczek naprawdę posuwa się za daleko. Ja wiem, że on chciał zrobić dobre wrażenie, <laughs> ale zwłaszcza, że on imituje mój głos bardzo zręcznie. A tego się najbardziej bałem, muszę powiedzieć, że ja będę występował po nim i tu zmarnowato wyjdę. Tak. Nie, ja myślę, że dałem dowody. Po pierwsze dlatego, że są reżyserzy, którzy zakochują się od pierwszego wejrzenia w aktorach swojego pierwszego filmu. Potem razem z nimi robią następne filmy, razem się starzeją i razem odchodzą w niebyt. Lepiej jest i... Może to źle wyszło. Że ja nie kocham tych aktorów tych sam. Aha, to o to mu chodziło. A, tu go chwytam, tak. Że jak się zakocham, to takie robię wrażenie, a potem nagle rzucam i biorę kogo innego. To jest prawda. Tu nie będę się wykręcał.